Witajcie. Zobaczcie. Strach. Jak to jest, że na jednych strach działa motywująco, wzbudza w nich jakieś pokłady energii, która po prostu budzi się, aktywuje się i zmusza ich do jakichś działań, których nigdy w życiu by wcześniej nie podjęli. Gdzie strach przed, nie wiem, utratą zdrowia, utratą najbliższych, utratą jakiejś materialnej rzeczy potrafi zarówno nas zmotywować do działania, jak i podciąć nam zupełnie skrzydła. No i zastanówcie się, dlaczego tak jest. Dlaczego na jednych ten strach działa tak, że potrafią przenosić skały, potrafią zmienić swoje życie o 180 stopni. Nie ma dla nich żadnych barier, są w stanie poprzez ten bodziec strachu obrócić go tak, że jest dla nich największym atutem, największą jakby zaletą. I te osoby, gdy działają z tego, załóżmy, poziomu strachu, bądź gdy ten strach sprowadzi ich do takiego poziomu, na którym oni już nie chcą być, chcą jak najszybciej stamtąd podświadomie uciekać, to nagle zmieniają pracę, nagle poznają kogoś, nagle się rozwijają, nagle mają najlepszy biznes, nagle ich życie się zmienia na lepsze, tak? Bo wiedzą, że już nie chcą prowadzić swojego dotychczasowego życia, tak? A druga grupa osób znowu jest sparaliżowana. Jest sparaliżowana, obezwładniona, gdy dzieje się w ich życiu coś złego, coś, na co nie do końca mają wpływ, coś, na co nie mają nawet w ogóle wpływu nieraz, ale mimo wszystko paraliżuje ich to, tak? Nie są w stanie działać, boją się, że stracą obecną pracę, boją się, że nie będą mieli pieniędzy, środków na codzienne zakupy, na codzienne wydatki. Zamykają się w swoim takim małym pudełku i boją się działać, tak? Szczególnie, że załóżmy informacje, jakie docierają do tych osób, albo całe, może nawet zainteresowania, jakie mają te osoby, opiewają wokół telewizji, gazet i osób, które żyją podobnie, tak? Które też żyją w strachu, żyją w strachu przed jutrem, żyją w strachu przed następnym rokiem, przed następną godziną, przed następnym tygodniem. Ciągle się czegoś boją, tak? No i teraz zastanówcie się, jak tak dwa odrębne zachowania mogą pojawić się u jednego gatunku, jakim my jesteśmy ludźmi, tak? Zastanówcie się, skąd to może się brać. Dlaczego tak jest?
Że jedni działają bez oporów, jest to, mówię, taki przycisk do zmiany, a u drugich działa to jakby hamulec ręczny, tak? Że nie zrobią już nic z tego poziomu. No i zastanówcie się nad tym. No i zobaczcie, jednych strach po prostu motywuje, rozpędza, gdzie, mówię, przekraczają wszelkie swoje bariery, granice, które nawet nie wiedzieli, że je mają, albo nawet nie wiedzieli, że mogą je przekroczyć, tak? Przechodzą siebie kilkakrotnie, wrzucają po prostu swoje życie na zupełnie inny jakby poziom, tak? A druga grupa ludzi boją się. Każdego dnia boją się właśnie o to, że poniosą porażkę, o to, że coś mogą stracić, o to, że coś im nie wyjdzie, o to, że ktoś ich oceni. Cały czas żyją w takim ścisku. No i sami zobaczcie, pomyślcie, że jeżeli ciągle się czegoś boimy, ciągle spodziewamy się czegoś negatywnego, no to w końcu coś takiego na nas spadnie. No i poprzez to, poprzez wprowadzanie się w taki stan, w takie uczucia, bardzo często nie robimy rzeczy, które powinniśmy zrobić, albo które mogłyby jakoś zmienić nasze życie, tak? No bo żyjemy w strachu. No i zobaczcie, dla mnie na przykład też na początku, wiecie, ja 2 tygodnie zbierałem się, żeby te filmiki zacząć nagrywać. Wiecie, to nie jest takie też, że o, usiadłem, pyk, będę nagrywał. Ale też sobie na przykład szukałem, a to nie miałem głośnika, a to nie miałem jakiejś tam osłonki na głośnik, a to od aparatu bateria mi się akurat zepsuła, musiałem zamówić nową. No i po takich 2 tygodniach ja mówię, nie no, przecież ja sabotuję sam siebie, ja robię wszystko, żeby tylko ten proces opóźnić. No i w końcu wziąłem telefon zwykły i nagrywam telefonem, tak? Tak samo nie tracę czasu na jakieś obróbki, na jakieś te, bo na razie mi to nie jest potrzebne. Na razie chciałem po prostu zacząć, a detalami będę się bawił w trakcie, tak? Bo nigdy nie ma idealnego momentu, żeby zacząć coś robić. Zawsze czegoś będzie nam brakowało, zawsze będziemy mogli coś zrobić lepiej, tak? No nie o to chodzi, żeby ciągle zwlekać i to oddalać albo bać się tego, że o, może mi nie wyjść. No trudno, no pewnie, że ci może nie wyjść. To trudno, no, wstaniesz i zrobisz to jeszcze raz. O, a co powie ktoś tam? Przepraszam, ale nie powinno cię w najmniejszym stopniu interesować, co powie Baśka, twoja mama, twoja siostra, bo to jest twoja droga, tak? One tego życia dla ciebie nie przeżyją, nie Nie, po prostu nie zrobią tego, co ty chcesz zrobić, tak? Bo one mają inny plan na siebie, inne zdarzenia zaplanowane są w ich życiu i idą zupełnie inną drogą. Więc zobaczcie, nawet każda porażka przybliża nas do sukcesu. No bo gdybyśmy nie upadli na danej drodze, no to nie będziemy wiedzieć, że tą drogą już nie dojdziemy do celu, tak? Musimy szukać czegoś innego, tak? Ogar, szybko, tak. Musimy po prostu zmienić koncepcję naszego planu i starać się zrobić to samo z innej perspektywy, z innej strony. To samo zagadnienie rozwiązać w inny sposób, tak? No bo strach to jest taki ogranicznik, nie? Ale jeżeli my się nie boimy, nie czujemy tego strachu, no to można powiedzieć, że nie rozwijamy się, tak? No bo żyjemy w takiej zamkniętej strefie, gdzie już wszystko znamy, wszystko wiemy, jak działa, no i nie rozwijamy się. A gdy boimy się, gdy ciągle na przykład robimy jakieś decyzje, które są dla nas nowe, które czegoś nas mogą nauczyć, no to rozwijamy się, tak? Bo na przykład jeżeli mamy jakiś problem i patrzymy na niego tylko z jednej perspektywy na przykład i to jest problem rangi na przykład 5, tak? Niech ma skala 5 na 10 i ten problem jest piątką. A my akurat w tym momencie, jaki księżyc fajny, a my akurat na tym momencie naszego życia jesteśmy takim 3 z plusem, nie? No i zobaczcie, ten problem piątka przyszedł do nas, no i my panikujemy, tak? Skupiamy się na problemie, a nie na jego rozwiązaniu. I to jest największy błąd, żeby skupić się po prostu na rozwiązaniu, na rozwiązaniach, a nie na problemie i go eskalować, tak? Ojejku, jaki jestem biedny, potknąłem się dzisiaj, nóżkę zdarłem, oj, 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 cały dzień będę leżał w domku. No nie, okej, potknąłem się, mam zdartą nogę. Spoko, mogę dalej chodzić. Dobrze nie zdarłem gęby, dobrze nie uderzyłem sobie się w głowę i nie mam wielkiej jakiegoś, nie wiem, strupa na czole, tak? Akurat taki przykład wpadł mi do głowy, prawda? No i zastanówcie się, że poprzez ten strach my ciągle robimy jakieś rzeczy, dzięki którym się rozwijamy, dzięki którym poznajemy coś nowego, dzięki którym, no nie wiem, wychodzimy za tą, niech będzie za tą przysłowiową strefę komfortu, tak? Robimy coś nowego. I dzięki temu poznajemy inne czynniki, inne bodźce, które w nas trafiają, z którymi się konfrontujemy, tak? No i na przykład, okej, ten problem na przykład, ta piątka, na ten moment akurat, w tym miesiącu, w najbliższych 2 miesiącach będzie na przykład zbyt duży do przeskoczenia, tak? No bo nie będziemy mieli odpowiednich, nie wiem, niech to będzie środków do rozwiązania go, niech tutaj skupię się tak na przykład, okej, nie mamy auta, więc nie pojedziemy z punktu A do punktu B, pociągi nie działają, tramwaje nie działają, czekamy na odblokowanie, załóżmy, komunikacji albo na zakup auta, tak? No i okej, mijają te 2 miesiące, my jako jednostka ewoluowaliśmy, załóżmy, do rangi 5,5, no i ten problem piątka, nagle patrzymy na niego, to już nie jest problem, prawda? To już nie jest problem, bo my jesteśmy, nasz rozwój, nasza wiedza, nasze umiejętności już są na poziomie 5,5, a ten problem był z kategorii 5. Więc come on, to już nie jest problem. No i wiele jest takich aspektów, na których łapiemy się, na których uważamy, że to są nasze ograniczenia, że to jest nasz sufit, a tak naprawdę to jest nasza podłoga albo trampolina, od której się odbijamy. Dlatego zawsze powinniśmy starać się skupić na rozwiązaniu. Każde jakieś niepowodzenie traktować jako szansę do poprawy, traktować jako trampolinę, możliwość odbicia się od tego. Jeżeli okej, wywaliliśmy się, jesteśmy potłuczeni w rozsypce, okej, super, wiem, że tędy nie dojadę, wiem, że tędy nie rozwiążę tego problemu. Zmieniam koncepcję. Jeszcze raz, celu nie zmieniamy, tylko zmieniamy narzędzia, których używamy do jego osiągnięcia. I bądźcie w swoim codziennym życiu osobami, dla których strach, jakiś lęk, niepokój jest właśnie takim motorem napędowym do rozwoju, do zmian w swoim życiu, do szukania odpowiedzi. Spróbujcie iść taką drogą, a zobaczycie, że efekty będą o wiele lepsze, o wiele większe, niż jakbyście siedzieli i użalali się nad sobą, bo taka droga nie prowadzi donikąd. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę wspaniałej niedzieli, pełnej niespotykanych decyzji, których nigdy wcześniej byście nie podjęli, pełnej takich, wiecie, decyzji z jajem po prostu, że okej, zrobiłem to, zrobiłam to, nie boję się konsekwencji, albo o, konsekwencje nie mogą mnie zaskoczyć. Tak? Zróbcie coś, czego się baliście zawsze. Zróbcie to dla siebie, a żeby pokazać temu malutkiemu głosikowi, który was ciągle przed wszystkim ostrzega i ciągle wam mówi: Co może być dla was lepsze, a co nie. Pokażcie mu, że już się go nie boicie. Pokażcie mu, że teraz będziecie najlepszymi przyjaciółmi. Pokażcie mu, że teraz, gdy będziecie czuli strach, to ten mały głosik może być pewny, że i tak to zrobicie, bo znacie swoją wartość, jesteście wspaniałymi istotami wielowymiarowymi, które przyszły tutaj, na tą planetę, żeby doświadczać i się rozwijać. Nie marnujcie swojego czasu, nie marnujcie swojej energii, róbcie wielkie rzeczy. Pozdrawiam.